Łukasza trzy jeden dwadzieścia dwa. Uwierz mi, do rzeki Jordan długa droga, powolna, zakurzona droga, w nieubłaganym upale, który sprawia, że każda mila wydaje się dłuższa niż poprzednia. Wyruszyliśmy pełni nadziei i zapału. Gdzieś po piątej godzinie, gdy było gorąco, brudno i obolałe stopy, zastanawiałem się, co mnie opętało. Ale potem droga wspięła się na wzgórze i mogliśmy zobaczyć połysk wody w dolinie poniżej, wijącą się przez zieloną wstęgę liści, błyszczącą w upale. Myślałam tylko o tym, jak błogo byłoby zanurzyć się w tej chłodnej wodzie. Zapomniałam na chwilę, że celem naszej podróży był człowiek, a nie kąpiel. Aby zrozumieć, dlaczego tam pojechaliśmy, trzeba pamiętać, że w Judei sytuacja stawała się coraz bardziej niekomfortowa. Z każdym rokiem napięcie trochę wzrasta, aż wrze na granicy buntu. Kiedy zostajesz wyłączony z ziemi, którą twoja rodzina uprawia od pokoleń, aby armia okupacyjna mogła zbudować drogę, ukłucie tego nie znika. Kiedy zastępują twojego króla obcym namiestnikiem, który ledwo mówi w twoim języku i jeszcze mniej przejmuje się twoim sposobem życia, wiesz, że miałeś rację, nie ufając ich obietnicom pokojowym. Kiedy brudni kolaboranci, którzy zbierają podatki dla Rzymian, z każdym rokiem żądają więcej, bogacąc się na dochodach, podczas gdy uczciwe rodziny głodują, czy można się dziwić, że napięcie zaczyna rosnąć? Ludzie zaczęli pytać, czy Bóg nas opuścił? Jak obrońca Izraela może pozwolić, abyśmy byli zniewoleni na naszej własnej ziemi? A jeśli Bóg nas opuści, kto nas uratuje? Historie mówią, że w dawnych czasach żyli prorocy, dzicy ludzie, niosący nieposkromione przesłania zniszczenia, zemsty i chwały. Wskazali ludowi Bożemu właściwą drogę, napełniając go odwagą do walki i mądrością życia. Były większe niż życie, postacie, które napełniły twój umysł zachwytem i wzmocniły twoją determinację. Eliasz przywołujący ogień z nieba, Samuel szukający i namaszczający wielkiego króla Dawida, gdy był on tylko chudym pasterzem, Izajasz wizjoner, który patrzył w twarz sam Bóg. Ale teraz nie ma proroków, jedynie rabini przeglądający zwoje, aby odgadnąć ich znaczenie, oraz arcykapłan w Jerozolimie, który robi to, co mu każą Rzymianie. Kiedy więc usłyszeliśmy, że nad Jordanem był kaznodzieja z przesłaniem odnowy, człowiek pustyni z ogniem w oczach, odczuliśmy przebłysk nadziei dla naszego narodu. Jedyne, co mogliśmy zrobić, to pojechać i przekonać się na własne oczy. Okazało się, że nie jesteśmy jedyni. Gdy zbliżaliśmy się do rzeki, spotkaliśmy tłumy ludzi zmierzających w tę samą stronę, kłócących się o to, kogo lub co przyszli zobaczyć. Lider, twierdzili niektórzy.
Rabin mówili inni. Prorok był tym, na co liczyliśmy, kimś, kto wskaże drogę do lepszej przyszłości. Słyszeliśmy go, zanim go zobaczyliśmy. Przemawiał do tłumu, mówiąc im o wszystkim, co zrobili źle, bez żadnych ograniczeń. Było coś ekscytującego w pasji w jego głosie. Od razu było widać, że to człowiek, który nie idzie na kompromis. Poszedłby na śmierć krzycząc o prawdzie. I było mu obojętne, kogo po drodze obrazi. Zamiast słodko pogawędzić z tłumem, obraził go. Groził im zniszczeniem, ścięciem głowy i pożarem. Kiedy ktoś przypomniał mu o naszym pierworództwie jako dzieci Abrahama, roześmiał się. Nie licz na to, powiedział. Kamienie pod waszymi stopami są lepszymi dziećmi Abrahama niż wy kiedykolwiek byliście. Złamaliście przymierze. Dlaczego Bóg miałby dochować wam wiary? Czy nie widzicie, że wasze dni są policzone? Ludzie wyglądali na zaniepokojonych. Głoszenie odnowy jest bardzo w porządku, ale nie liczyli, że zostaną potępieni prosto w twarz. Co powinniśmy zrobić? Ktoś zapytał. Wtedy naprawdę nabrał tempa. Powiem to za niego, nie był tylko podżegaczem zagłady. Miał praktyczne pomysły. Wejdź do rzeki i zmyj swoje grzechy. Następnie zacznij od nowa. Dziel się tym, co masz, nie bądź chciwy, nie wykorzystuj swojej władzy dla własnej korzyści. Nie opowiadał się po żadnej ze stron. Zwykli ludzie, poborcy podatkowi, nawet grupa żołnierzy po służbie, dla każdego miał odpowiedź. Szczerze mówiąc, nie czułem się zbyt komfortowo, gdy wrzucano mnie do jednego worka z ugłaskaczami i kolaborantami. Jednak zastanowiło mnie, czy może nie poświęcamy zbyt wiele energii na wzajemne potępianie się. Może kaznodzieja miał rację, że wszyscy ponieśliśmy porażkę w ten czy inny sposób i wszyscy musimy zmienić swoje postępowanie. Gdy tłum przepychał się wokół niego, w końcu udało mi się uzyskać właściwy widok. Nazywali go chrzcicielem. Jeśli chciał, żeby go wzięto za proroka, z pewnością wyglądał na tę część, zaniedbany, o dzikich oczach i ubrany w wielbłądzią sierść, zupełnie jak Eliasz na pustyni w Damaszku. Ludzie zaczęli szeptać, czy to Mesjasz? Czy to on uratuje Izrael? Nawet ja poczułem, że moje serce zabiło szybciej. Czy to możliwe? To było tak, jakby podsłuchał moje myśli. Nie patrz na mnie. Jestem tylko poprzednikiem. Jestem tu, aby przygotować drogę. Ten, na którego czekasz, jest tak wysoko nade mną, że nie jestem nawet godzien poluzować mu buta. Ale ty dużo, wykąpię cię, jeśli po to tu jesteś. Do tej pory tłum skoczyłby z klifu, gdyby im kazał. Więc jeden po drugim brodziliśmy do rzeki, łatwowierni, sceptyczni i ciekawscy.
Chrzciciel czekał w środku strumienia i wrzucił nas pod wodę. Musiał powiedzieć nade mną jakieś słowa, ale zagłuszył je szum wody w uszach. Wstałam, prychając i wycierając wodę z twarzy. Czy poczułem się nowy? Nie bardzo, jeśli mam być szczery, ale znowu poczułem to mrowienie nadziei. Oto setki ludzi, którzy chcieli zmian i przynajmniej przez tę krótką chwilę byliśmy podekscytowani, aby zacząć od zmiany siebie. Zostaliśmy zaciągnięci do służby Bożej i należeli do siebie. Może, ale tylko może, byłby to początek ruchu, który coś zmienił. Ledwo wdrapałem się z powrotem na brzeg, kiedy wśród tłumu rozległo się zamieszanie. Za wskazującymi palcami widziałem mężczyznę stojącego piersią głęboko w rzece, nieruchomego, jakby stał na twardym podłożu, z pochyloną głową. Nie jestem w stanie opisać tego, co wydarzyło się później. Miał wrażenie, że wszystko, co drzewa, powietrze i woda, sięgało ku niemu, tak jak wir w strumieniu przyciąga na swoją ścieżkę pływające liście. Podniósł twarz ku niebu i w tym momencie chmury się rozstąpiły, oblewając go olśniewającym światłem. Gdzieś wysoko w górze nadleciał ptak, gołąb, pozornie przyciągnięty tą samą siłą w stronę milczącego człowieka. Ani razu się nie wzdrygnął, gdy przeleciał tuż nad nim, muskając jego głowę skrzydłami. Potem rozległ się grzmot, jakby głos nieba, i ptak zniknął. Ale co za omen! Znak Noego, gołębica lecąca nad wodami, niosąca wieść o zbawieniu. Nagle wiedziałem, z taką pewnością, jakbym słyszał te słowa, że ten człowiek będzie wyjątkowy. Nie wyglądał. Wydawał się całkiem normalny, ani stary, ani młody, umięśniony od pracy fizycznej, niezbyt bogaty, ale nie pozbawiony środków do życia. Ale to, co wydarzyło się w rzece, coś znaczyło, jestem tego pewien. Przyszedłem z nadzieją, że zobaczę proroka, a chrzciciel z pewnością był wystarczająco porywczy. Dzięki swojej intensywności, bezkompromisowemu przesłaniu i czystej, brutalnej charyzmie mógł być przywódcą dającym Rzymianom do myślenia. Ale on chciał poruszyć naszą krew dla czegoś lub kogoś innego. Podobnie jak reszta z nas, czekał w ciemności, z tą różnicą, że zdał sobie sprawę, że część czekania to przygotowania. Jeśli chcemy, aby Bóg nam pomógł, musimy żyć zgodnie z Jego prawami sprawiedliwości i troski o innych, a nie naśladować najeźdźców z ich okrucieństwem i nienasyconą żądzą pieniędzy, terytorium i kontroli. Wróć do Boga, a On powróci do ciebie, jak zawsze było przesłaniem proroków. Jeśli mam być szczery, liczyłem na coś bardziej błyskotliwego, znak z nieba, a nie tylko słowa i wodę. Ale gdy teraz o tym myślę, wciąż przypominam sobie tego drugiego człowieka, tego, nad którym przeleciał gołąb.
Nie zachował się jak prorok. Nic nie powiedział, a po całej sprawie z grzmotem zniknął z powrotem w tłumie. Ale nie mogę pozbyć się wrażenia, że w tej chwili było więcej, niż mogliśmy dostrzec. Być może jednak znaki proroków tam były. Kiedy odtwarzam w pamięci tę scenę, gołąb unoszący się nad nim mógł niemal namaścić go, tak jak Samuel namaścił Dawida. Ten promień słońca był jak ogień Eliasza zstępujący z nieba. A blask na jego twarzy sprawił, że wyglądał, jakby podobnie jak Izajasz widział oblicze Boga i żył. Jakby podobnie jak Izajasz.